Cześć,
Powiem wam tak, widzowie, jest to bardzo fajny kanał, bardzo mi się podoba. No i bardzo po prostu ten kanał jest fajny, fajny.
odcinku z Brawl Stars. Dawno nie było Brawl Stars, na kanał ja
Polecam dawać im subskry- dawać jemu subskrypcję, yy, bo wbija czterysta subskrypcji, już mało mu brakuje, tylko sześciu, więc bardzo fajnie, gdybyście mu pomogli.
nie powiem za możecie sobie zobaczyć na miejscu zdradzać. Będzie odcinek pewnie, ale nie wiem, czy kolejny odcinek, czy jeszcze w kolejnym, bo
Yy, nazywa się Antonio, Antoni, ale fajnie. Mam też, też u niego subskrypcję z dzwonkiem i łapkę, yy, więc też dam sobie tutaj łapeczkę.
ale nie chcę nagrywać długich odcinków, bo no mamy Stumble Guys, ja pierwszy raz.
Yy, dobra, dajemy sobie łapeczkę, komentarz mam włączone, ale no właśnie, dawajcie szybciutko, tutaj macie, szybciutko wam zrobię.
Tak widzowie, to już grałem w telefonie, ale pozarabiałem to
Yy, to jest jego kanał, polecam wam naprawdę go.
no, tyle chciałem na razie
Może shortsów nie, ro nie robi teraz, ale odcinki nagrywa naprawdę fajne, na przykład ten mi się bardzo podoba.
bo już
Zwiastun nowej serii. Yy. No i co tu ciekawego? No, no jego kanał jest bardzo ciekawy, tak szczerze. Yy, o tutaj na przykład jakieś paczuszki rozpalone. No bardzo fajne, szczerze powiem. Yy, to jest. Tutaj sky jumping. Yy, też zostawimy sobie łapeczkę.
Mam nadzieję, że mój kanał się będzie dalej rozwijał,
Tutaj. O, tutaj coś może drop. No, że potem zobaczę oczywiście to. Tu mam łapkę. Tu też mam łapkę.
bo no
Tutaj yy, też zostawię łapeczkę. Yy, to sobie też zostawimy. Tutaj mamy już łapeczkę. Yy, tutaj sobie damy łapeczkę. No i w tamtych filmach już raczej chyba mam. Yy, oprócz tych. Yy, też sobie damy.
Antoni, ale fajnie. Pojawi się dziś albo jutro będą
Dobra, no i co widzowie, dziękuję wam za oglądanie, polecam wam naprawdę serdecznie ten kanał. Dzięki za oglądanie, siema, cześć, no i pa. A, jeszcze chcę przypomnieć, że na drugim koncie z telefonu też się zasubskrybuję, więc co, dzięki, nara.